Ja ostatnio jestem mega przerażony, słuchajcie, co ostatnio się dzieje, to normalnie jest jakaś masakra. Moi drodzy, na samym wstępie zostawcie łapkę w górę, jeśli mnie wspieracie, bo naprawdę te rzeczy, które ostatnio się dzieją na Wojanowicach, to nie jest zależne ode mnie, naprawdę, nie mogę wam więcej powiedzieć. Jeśli chcecie, to, to może coś Palion wam więcej powie. My ostatnio mieliśmy bardzo, bardzo ważne zadania do wykonania. Otóż było tak, miałem zniszczyć swój domek, zniszczyłem go, oczywiście u siebie na odcinku. Mieliśmy wszystkie diamenty oczywiście z Wojanowic schować, niektóre nam się nie udało, no ale trudno, staraliśmy się. Kolejna sprawa, miałem trollować trzy całe Wojanowice, a dzisiaj kolejne zadanie i słuchajcie, mam wam coś do pokazania, musicie to ze- oczywiście zerknąć na to. Patrzcie, tam jest tabliczka i zaraz zobaczycie, co tam jest napisane, ale na samym wstępie macie trzy sekundy, żeby zostawić łapkę w górę. trzy, dwa, jeden. Jeśli wam się udało, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach, e, w komentarzu, że wam się udało. I moi drodzy, e, jest jeszcze jedna akcja, ponieważ mm, mam dla was przygotowaną pewną niespodziankę, ale to już niebawem, naprawdę super niespodzianka, mały konkursik ode mnie, więc jeśli chcecie, żeby był taki konkursik, e, gdzie będzie bardzo fajne e, nagrody do wygrania, to moi drodzy, napiszcie w komentarzu konkursik, a może przypnę wam serducho, więc zobaczymy. Okej, patrzcie, mamy tutaj tabliczkę i tutaj jest napisane kolejne zadanie, zniszcz kolejkę. Kolejne zadanie, zniszcz kolejkę. No i to mnie właśnie trochę przeraziło, bo słuchajcie, kolejka jest oczywiście tam na dole e, i trzeba będzie ją... Okej, patrzcie, winda już zjeżdża po nas i możemy startować. Dobra, lecimy na sam dół. E, mam tam trochę rzeczy, które na pewno mi się przydadzą po to, by e, tutaj cokolwiek zadziałać z tą kolejką, bo dzisiaj będziemy wykonywali te zadanie. Mamy zniszczyć kolejkę, słuchajcie. To będzie naprawdę mocne, to będzie naprawdę mocne. Powiem wam. Okej, patrzcie, jak ja dziwnie skaczę. No ja mam elytrę w ogóle, nie? Patrz. Właśnie, to jest elytra, słuchajcie, od Paliona. Zapomniałem mu ją oddać i ja ją mam. Więc będzie trzeba mu kiedyś oddać, ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze zaczniemy. E, dobra, tutaj miałem rzeczy, właśnie T N T, jakieś bedrocki, to mi się przyda, może jedzenia trochę, czy coś jeszcze. Przydałby mi się łuk, ale taki zenchantowany. E, wielostrzał, patrzcie, kuszę mamy wielostrzał, spoko. E, w ogóle z tego, co zauważyłem, jest Kati na serwerze. E, no ale to tyle i na pewno będę potrzebował redstone'a, może więcej redstone'a. Redstone'a mam, więc luzik, luzik. I moi drodzy, jedziemy oczywiście na górę. No i spróbujemy cokolwiek tutaj zrobić. Patrzcie, moja baza jest naprawdę tutaj już e, na wyczerpaniu. Nie wiem, na razie tego nie chcę niszczyć nic. Um, całe, całe Wojanowice w sumie są troszkę zdewastowane, ale możemy sprawdzić, jak to wygląda, jak sprawy wyglądają się na Wojanowicach. Otóż, ej, trochę naprawili, słuchajcie, troszkę naprawili ty-, tego wszystkiego. Patrzcie, mamy tutaj, e, w sumie możemy się podlecieć, patrzcie. Okej.
Czekaj, jakby to zrobić? O, dobra, lecimy. Patrzcie, mamy tutaj e, naprawdę już ogarnięte. Bambusów praktycznie jest znikoma ilość. W sumie to zaczyna e, bardzo być normalne miasto, w sumie, z powrotem. E, dobra, zobacz. O, tu Kati nawet stoi. Patrzcie, Kati tutaj była. O kurczę, nie mam fajerwerek już. Dobra, ale Kati gdzieś tutaj była. Jest tu Kati. Dobra, musimy uciekać. Nie wiem, czy widzieliście ją. O, tam jest, patrzcie. O, tu jest Kati. O, tak, dobra. Lecimy, słuchajcie, na nasz roller coaster. I wiecie co? Będzie to naprawdę y, potężna akcja, bo mam nadzieję, że uda mi się to wykonać zadanie. Słuchajcie, zaczniemy od mojego... O nie! Dobra. Zaczniemy od mojego... E, tutaj. Okej, okej, okej. Jestem, jestem. Udało mi się, świetnie. Dobra, to teraz tylko tak. E, roller coaster, zaczniemy go niszczyć odtąd tutaj. Słuchajcie, od góry będziemy go niszczyli. O nie, o nie, o nie. Okej, dobra, fajnie, bo mi się udało jakoś to wylecieć. Dobrze. I zaczniemy odtąd może. O kurcze. No ale coś mi nie wychodzi dzisiaj normalnie te latanie. Jakoś kurczę, tą elytrą tak średnio mi się lata, powiem wam szczerze. Ale trzeba to jakoś... O! Kurde, zginę zaraz! Nie. Dobra, może zacznijmy po prostu odtąd. E, I jakby to wylądować tak, żeby było można jakoś swobodnie sobie polatać. Dobrze, okej, spróbujmy tak zrobić. O, jestem! Świetnie, świetnie, akurat się udało. Dlatego zaczynamy niszczenie naszego e, rollercoastera. Patrzcie na to. Wow, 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 wow. Okej. Jest, patrzcie, pierwszy wybuch poszedł. Dobra, rozwalamy dalej, musimy to rozwalić. Okej, okej, okej. Ale nie, coś mi tak słabo la- te latanie wychodzi, powiem wam szczerze. Okej, dobra, jestem tutaj. Dobra, musimy coś zjeść, żeby oczywiście się tutaj jakoś e, rozgościć, że tak powiem. Dobra, czyli ten roller coaster będzie musiał być rozwalony. Dlatego ja będę oczywiście rozwalał sobie najpierw te tory. Em, najpierw te tory jakoś. Czekaj, o tu, tu, tu. Właśnie, musimy tak te tory po prostu porozwalać. O, właśnie. To rozwalamy, to rozwalimy, to też rozwalimy wszystko. E, tu. Dobra, to teraz tak. E, przydałoby się zniszczyć to, postawić tutaj. Okej, okej, okej. Wow! Ale spoko, bo mnie tutaj zrespiło, więc tamte rzeczy na pewno tam leżą. Kurczę, nawet tutaj czaszka jest. O nie, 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 nie. Muszę to oczywiście jak najszybciej lecieć, pozbierać tamte rzeczy. Mam nadzieję, że one się nie poniszczyły. I teraz, słuchajcie, ciśniemy do tego, do...
W tamto miejsce zbieramy oczywiście wszystkie moje eleganckie rzeczy, które mam oczywiście w ekwipunku. I o nie, szkielet jeszcze tutaj jest. Kurczę, czemu ja nie mam żadnego jakiejś zbroi, nic? Dobra, ale zobaczmy, jak wygląda sprawa. O ty kurczę! O ty, patrzcie, mamy wielostrzał. Spróbujemy go to zrobić, patrzcie. Ciekawe, czy to zadziała. O ty! O, ale poszło w nich. Ładnie, ładnie. Ten, naprawdę, ta kusza jest elegancka, nie? Okej, naciągamy. Okej, dostał. Dobra, musimy naciągnąć ją. Okej, szkieletorze. I teraz ty leżysz. Dobra, to czyli patrzcie, po trzy strzały ogólnie wy, wy, wyrzuca, więc to nieźle. Okej, dobra, skillofa go, skillofa go, skillofa go. Okej, mamy to zrobione, dobra. Ej, to nasza, nasza elegancka <laughs> e, ta kolejka naprawdę będzie tutaj nieźle zniszczona, ale trudno. Takie, takie mam zadanie niestety. Dobra, rozwalamy to, słuchajcie, rozwalamy, spróbujmy pocisnąć. Okej, stawiamy tu i uwaga, uciekamy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej. Nie, to musimy od góry chyba niszczyć, wiecie co? Musimy od góry niszczyć. Tutaj też to musi być zniszczone, podejrzewam. Dlatego robimy tak i uciekamy w tą stronę. No nie, ale ja tyle pracowałem nad tym. Kurczę. Dobra. O nie, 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 to nie ten blok, to nie ten blok. Dobra, T N T mamy tutaj. I ciśniemy, patrzcie. Właśnie w taki sposób, co dwa w sumie będzie trzeba niszczyć. Okej, okej, okej. Cała kolejka będzie naprawdę rozwalona. Spróbujmy teraz zrobić mega wielki wybuch. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jak inaczej się nie uda, to będzie Lipton. Dlatego tutaj będziemy wszystko stawiali tym T N T. Ja wierzę, że w to, że naprawdę ta kolejka będzie doszczętnie zniszczona, wiecie co? Taką kolejkę oczywiście będę mógł sobie zrobić u siebie w mieście, więc ja naprawdę tutaj nie będę ubolewał nad tym, że jej tutaj nie będzie, bo no, u mnie w mieście może będzie, jeśli byście chcieli oczywiście. Dajcie znać, czy budujemy kolejkę lepszą niż ta w Matrunerowicach. No dobra. Ojejku, tyle wspomnień wspaniałych i takie dziadostwo się wzięło, patrzcie, muszę to wszystko niszczyć. Ja, naprawdę przykro mi jest i, i nie chcę tutaj nic mówić, ale kompletnie jest mi źle z tym, powiem wam. Dobra, rozwalamy, zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie pójdzie. Dobra, uwaga. Nie, on od razu upada. Dobra, ale tam poszło, patrzcie, jak ładnie. Wow! Spoko. Dobra, rozwalamy tutaj i uwaga, czy nic tam nie będzie? Mam taką nadzieję. O! Dobrze, fajnie, fajnie to wychodzi akurat, więc stawiamy jeszcze tutaj. Dobra, szybko T N T. O kurcze.
Dobra, ten nie wybuchnie, wybuchnie. O kurczę, dobra. No, coraz lepiej to wygląda, powiem wam szczerze, coraz lepiej. No dobra, czemu tutaj zniknęło T N T? Tutaj też musi być. Mm, no dobra. I teraz tylko tam przeskoczyć. O. I rozwalamy zaraz to wszystko, patrzcie. Teraz tak. Pyk, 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 pyk. Okej, uciekam, uciekam. I dalej, kolejny wybuch. Wow. Tutaj zostało kilka T N T. No dobra. Ciśniemy teraz w tym, w tym miejscu sobie. Ładnie. Okej. Dobrze. I czy... O nie! Ja znowu spadłem, zginąłem. Dobra, szybko, szybko biec po tamte rzeczy i wracamy po prostu z T N T do rozwalania, bo ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale po prostu... No mu-, musi, musiałem to zrobić, no. Jest, no uwierzcie, że to nie jest takie przyjemne, że kurczę, tyle pracowałem nad czymś i ktoś mi każe to zniszczyć. No ja naprawdę nie robię tego tak o, po prostu. To, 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 to nie jest takie hop siup. No nie wiem, y, ja w tym momencie po prostu... Nawet nie, nie sądzicie, co ja w tym momencie przy-, przechodzę, nie? Po prostu takie mam myśli w tym momencie, no że ja, jak to, patrzcie, ile rzeczy narobionych tutaj. I wszystko muszę niszczyć. No dobra, w każdym razie, dobra, trzeba będzie oczywiście tutaj jakoś wylądować. O, dobra, o tutaj ja bym chciał jakoś wylądować, tylko czy ja dam radę? Okej. No. Jezu, jak ja nie potrafię latać tą elytrą. Patrzcie, okej, dobra, jakoś mi tutaj się udało. Spoko. Dobra, kolejna rzecz. To chyba by było trzeba tutaj T N T postawić. O. I teraz sprowadzić je po prostu stąd. Dobra, spróbujmy to zrobić. Jakoś ładnie porozkładać te całe T N T i uruchomić, żeby on po prostu wybuchło. To wybuchło. O. Dobra. O nie, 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 T N T poszło. Kurczę. Dobra, ale nie dosięgło tam na górze, więc jest okej. Dobra. Okej, ruszaj, ruszaj. Czemu ja nie mogę tego wystartować? Czemu to nie chce mnie wyrzucić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale dobra. Zróbmy tak, że musimy dojść tutaj i uruchomić czerwony redstone block. O, tu. I... Okej. Wybuchaj. Patrzcie, jak tu walnęło teraz. Wow. To było potężne. Jak ja wyskoczyłem dziwnie. Dobra, ale tutaj jeszcze nam zostało trochę do rozwalenia. O nie! Jezu, ta elytra naprawdę czasami działa, czasami nie. O kurczę. <laughs> No, kozacko, kozacko. Tą elytrą się super lata, tylko jest troszkę niestabilna, powiem wam szczerze. No dobra, spróbujmy tu odpalić. Ej, w ogóle te T N T się całkiem szybko rozwala, jeśli go weźmiemy, e, postawimy tutaj. O, dobra, ten najwyższy punkt musi też być zniszczony. Dobrze. Ej, słabo, słabo, że tak muszę to robić. I tak to przeszkadza, słuchajcie. Dobra, ostatnie T N T mi poszło. Spróbujmy to odpalić i zobaczymy, czy, czy to już będzie koniec. Patrz. Benz, benz, benz. Wybuchaj. Kurczę, nie wybuchło. No dobra, musimy tam podlecieć. Okej. Okej, na samą górę. O Jezuniu. Chryste pański. Dobra, jakby to zrobić? Tu, tu, tu. Okej, zwiewam. Wybuchy, wybuchy, tak jest. Patrzcie, już tego tutaj nie ma praktycznie. Tego jeszcze tylko tu zostanie nam. O! I rozwalamy to w tym miejscu jakoś. To rozwalmy. Dobra. Zwiewam. Zwiewam. Muszę coś sobie zjeść jeszcze w locie. I tutaj się udać. Okej, i to będzie chyba już koniec, słuchajcie, bo... O, jestem. O, kurczę, elegancko. Ja w sumie teraz tylko odpalam tu, tu i jeszcze tylko tu, tu i tu. O kurczę, jest! Ale to naprawdę kozacko rozwala. Ja, patrzcie, cały rollercoaster mamy rozwalony, więc jest całkiem dobrze. Mam nadzieję, że zadanie wykonane. No jeszcze tylko tutaj trochę zostało, ale to oczywiście mógłbym zrobić już właśnie siekierą, więc na razie tego nie będę niszczył. Niech ktoś zobaczy, że tego po prostu tutaj już praktycznie nie ma. Tutaj nie chciałem niszczyć zbytnio, bo tam by oczywiście mogło te T N T upaść, rozwalić e, Wojanowice. Zobaczmy, co Kati robi. Czy ona dalej awczy? Sprawdźmy to. W ogóle Wojanowice wracają z powrotem do normalności. Tak, ona stoi sobie tam, e, w ogóle nic nie robi, nie wiem, nie wiem po prostu, tyle. No i moi drodzy, oczywiście jeśli chcecie zobaczyć więcej odcineczków, dajcie znać w komentarzach. Ja na ten moment, słuchajcie, będę wracał do e, Matrunerowic. Jest to naprawdę, naprawdę daleko, ale wiem, że dam radę dolecieć, więc ja się nie martwię. Okej. Okej, dobra, tutaj mi się świat coś nie ładuje, ale lecimy dalej, moi drodzy, więc zostawiajcie łapencję w górę. Mam nadzieję, że oczywiście zasubskrybowaliście kanałek z dzwoneczkiem, wbijajcie na mój drugi kanał, oczywiście matruner e, P L Games, bo już tam niebawem wbijamy sto tysięcy subskrypcji, więc moi drodzy, ja lecę jak najszybciej, muszę zrobić dużo, dużo fajerwerek, bo ten lot w tą stronę naprawdę dużo, dużo e, czasu zajmuje i fajerwerek zabiera. Dobra, to by było na tyle, dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach na Matrunerowicach. Tam będziemy oczywiście robić kolejne ciekawe rzeczy, kolejne ciekawe projekty. Wow, statek był.
Dobra, więc lecimy i Eldorado niech będzie z wami.